Dzień dobry! Witajcie drodzy widzowie serdecznie w kolejnym filmiku we Wiejskiej Zagrodzie. Dzisiejszy film będzie dotyczył diety kur, a dokładniej mówiąc, czym najlepiej karmić kury. Jeśli jesteście takim tematem zainteresowani, to serdecznie zapraszam Was do oglądania. Na zewnątrz krajobraz zimowy, może taki nie do końca, ale troszkę śniegu jest. Temperatura na minusie również. I przy takiej pogodzie najlepiej by było, aby dieta dla naszego drobiu była jak najlepsza. Dlatego dzisiaj Wam troszeczkę na ten temat Wam powiem. Mówi się, że kury to ziarnojady. To prawda, ale lepiej jest powiedzieć, że są wszystkojady, w cudzysłowie mówiąc. Ale to, że są wszystkożerne, nie oznacza, że mają jeść co popadnie, bo tak oczywiście nie jest. Wymieńmy sobie teraz najważniejsze składniki kurzej diety. W tym diety moich kur, między innymi. Po pierwsze, pszenica. Zawiera ona dużą ilość białka i jest zbożem, które zapewnia kurom, czy ogólnie mówiąc drobiu, potrzebną ilość energii, która jest potrzebna właśnie naszym ptakom hodowlanym do ogrzania swoich własnych ciał w sezonie jesienno-zimowym, kiedy wiadomo są niskie temperatury w tych porach roku. No i co jeszcze? Energia dla kur jest potrzebna po to, aby niosły jajka, bo kury znosząc jajka zużywają dużą ilość energii. Prawda, kurki? Macie tu pszenicę, sobie pojedźcie. Naszym drugim składnikiem kurzej diety jest między innymi owies, moi drodzy. Owies znajduje nam się tutaj w tym oto wiaderku. No i tak, owies zawiera przede wszystkim dużo witaminy E i dobrze wpływa na nieśność kur. Owies zawiera również sporą ilość włókna. To chyba prawie chyba wszyscy wiemy, ale może nie każdy.
Tutaj możecie zauważyć, że tego włókna ma ten owies dość sporo. Ale poza tym, że owies zawiera sporą ilość włókna, to działa pozytywnie na dobrą przemianę materii. A teraz jęczmień i pszenżyto. Jęczmienia i pszenżyta tutaj akurat nie posiadam, więc Wam niestety nie pokażę, ale możecie już we własnym zakresie zobaczyć sobie, jak te zboża mniej więcej wyglądają. Jedni uważają, że pszenicę, a, y, pszen, przepraszam, pszenżyto, a tym bardziej jęczmień można stosować w diecie kur, a niektórzy znowuż uważają, że zarówno pszenżyto, jak i jęczmień jest niezbyt dobre dla kur. A prawda jest taka, że zarówno pszenżyto, jak i, jak i jęczmień w diecie drobiu można stosować, ale oczywiście z umiarem, tak jak z innymi zbożami, bo co za dużo, to niezdrowo, jak dobrze o tym wiemy. Pszenżyto to, moi drodzy, taka odmiana, można powiedzieć, pszenżyta, pszenicy, przepraszam. No i jak sama nazwa już praktycznie nam wskazuje, pszenżyto jest to jakby pszenica z żytem. Pszenżyto zawiera więcej aminokwasu lizyny niż pszenica. I tutaj jakby ktoś z Was nie wiedział, lizyna to organiczny związek chemiczny z grupy aminokwasów białkowych. Lizyna u drobiu działa be- bezpośrednio na przyrosty. No a jeżeli chodzi o jęczmień, to zawiera on większą ilość włókna w suchej masie niż pszenica. No i wykazuje jęczmień również większy skład aminokwasowy. To tyle co na temat pszenżyta i jęczmienia. Teraz może powiedzmy sobie kilka słów na temat kukurydzy. No to tak, kukurydza posiada mało włókna, jest bogata w karotenoidy, a one wpływają między innymi na kolor żółtek jaj. Kukurydza zawiera również bogatość witamin, między innymi z grupy B oraz minerały, takie jak magnez, sód czy żelazo. Oprócz tego jest lekkostrawna, czyli jest dobrze trawiona przez nasze kury i zawiera również, tak samo jak pszenica, dobrą ilość energii, która kurom jest potrzebna.
Już? Czysto? Nie ma kukurydzy. Kurki, ale tutaj macie. W kolbie. To o. Musicie sobie tu trochę pojeść. Tak, ja wiem, że wy lubicie kukurydzę. Nie pogardzicie nią. Lubicie zarówno ziarno w postaci ziarna, jak i kukurydzę mieloną. Tak, wiem. O. No i co, moi drodzy? Jeszcze poza tymi składnikami diety, które usłyszeliście, no to możecie jak najbardziej swoim kurom podawać tak naprawdę takie odpadki z kuchni, na przykład z obiadu. Możecie podawać im jak najbardziej warzywa, owoce, jak na przykład ziemniaki ugotowane, a owocami mogą być na przykład yy, jabłka. Możecie podawać również jak najbardziej skorupki po jajkach, które zapewniają kurom też dobrą ilość wapnia. Możecie podawać susz z letnich zielonek w okresie zimowym. A jeśli nie, no to możecie podawać kiszonki, jeśli takie wykonaliście na przykład z liści buraków. Kury nie pogardzą również produktami mlecznymi, jak na przykład mleko, maślanka czy serwatka lub białym serem, czyli tak zwanym gzikiem. Co tam, Bruno? Widzę, że też chcesz być tutaj uwieczniony przed kamerą wraz z Krecikiem. Także fajnie, pokazuję was tutaj. Pozdrówcie widzów. No i tak na koniec jeszcze krótko mówiąc, podawajcie wszystko swoim kurom czy tam drobiu, ale z umiarem i podawajcie wszystko to, ale tylko to, co dla kur jest dobre, smaczne, jadalne i nie trujące. Pamiętajcie o tym. A ja już na dzisiaj kończę ten dzisiejszy odcinek. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, to pozostawcie jak najbardziej łapkę w górę. Zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, by być cały czas na bieżąco. Pozostawcie również po sobie jakiś miły komentarz. Jeśli macie jakieś inne ciekawe pomysły na moje filmy, to dawajcie mi o nich znać w komentarzach pod filmami. A my co, widzimy się i słyszymy już w kolejnym, najbliższym odcinku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka I dziękuję Wam bardzo serdecznie za pięć tysięcy subskrypcji na moim kanale, bo niedawno taka liczba wybiła. Także jestem Wam bardzo za to wdzięczny i cieszę się. A teraz trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!